Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pogoda jest troszkę deszczowa, ale na razie póki co nie padało. Ja wczoraj sobie wyrównałam trochę pazury, skróciłam je, bo wyglądałam już jak czarownica i miałam tak długiego jednego paznokcia, że normalnie aż mnie bolało. <laughs> Przed kąpielą wczoraj Misiek obciął mi włosy. Nie widać, bo są takie o pogiełdane, także mam teraz takie krótkie, jak widać. Dosyć dużo ścięłam, ale dopiero będzie widać, jak będą umyte, świeżo wyprostowane. A teraz, że nie mam suszarki, bo czekam, aż dostanę od Mikołaja. No są krótkie, no. Krótkie są naprawdę. Są do ramion. Miałam dużo, dużo dłuższe. Ale wiecie, że mam ciągle ten problem z wypadaniem, to trochę je musiałam już obciąć. Zastanawiałam się, żeby obciąć je jeszcze krócej, ale Misiek mówi, że nie, żeby jeszcze zostawić. Najwyżej jakby nie ten, to może kiedyś obetnę tak do ucha, może do brody, coś w tym stylu. Jeszcze się zastanawiam, tak czy inaczej. Dzisiaj zbytnio nie mam za dużych planów. Chciałabym może upiec jakieś ciasto, bo dawno nie było. Chciałabym co? Co bym chciała? A, nie chciałabym, ale muszę jechać po jedzenie dla psa do Aldiego, a jak jadę do Aldiego, to wiadomo, że jeszcze coś tam zawsze kupię. Aczkolwiek mam bardzo mało pieniędzy i staram się, żeby nie wypłacać z konta aż do następnego tygodnia. Po weekendzie dopiero. Nie wiem, czy mi się to uda. Chciałabym, bo mam tak, wiecie, czym mniej wydam, tym więcej będę miała dla mnie na przyjemności, dla dzieci i dla kogoś, żeby może kupić komuś coś i wysłać. Więc staram się zaoszczędzić, po prostu zaoszczędzić. Nie ma takiej potrzeby, żebym coś kupowała, ponieważ tak na dobrą sprawę to chyba wszystko mam, co mi jest potrzebne. Chodzi mi o rzeczy do lodówki, do obiadów. Muszę coś powyciągać właśnie z zamrażalnika na obiad. Wypić kawkę, podpowiadać na komentarze, za które serdecznie dziękuję oczywiście zawsze. I będę się zbierała do sklepu. Dzisiaj znowu nie zrobię sobie makijażu, prócz pociągnę sobie rzęsy. I to wszystko. Patrzę pod biurko, mam tam bardzo duży bałagan odnośnie zdenkowanych, więc prawdopodobnie jutro Nagram dla Was zdekowanych albo nawet dzisiaj, bo już się wysypują. I tyle. Ja uciekam spijać kawusie i do następnego połączenia. Pa, pa! Buziaczki! Kochani, widzicie to? Patrzcie. To jest moja ręka. Ta paczuszka od Moni, od Codziennie Odmienna, jest gigantycznych rozmiarów. Gigantycznych. Czekajcie, wezmę tylko mój szlafrok. Przygotowałam sobie tu nożyczki i będę, jak otworzę, to pokażę Wam, co jest w środku, bo jestem taka podekscytowana. I kochana mówiła, że drobiazgi. No zobaczcie, drobiazgi nie są takie wielkie. Drobiazg to by był, jakby wysłała papierek po lizaku, to by był drobiazg. I by napisała, że był smaczny, to by był drobiazg. Albo lizaka jednego. A nie takie wielkie, gigantyczne. No gigant paczka to jest. Dobra, kochani, bo ja jestem taka exciting, że muszę zobaczyć, co jest w środku. Zaraz się z wami połączę. To zaczynamy. Tutaj są karteczki dla nas, ale to jest prywatne, więc wam nie pokażę, ale są kartki i dla każdego, dla całej rodziny karteczki piękne są. A tu jest piękna paczka i zaczynamy przegląd. Taram, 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 taram. Będę was co chwilę odkładać, bo będzie mi ciężko <gasps> wyciągać. Albo poczekajcie, zrobimy jakiś inny myk. Ja może tak was pokażę, znaczy położę. Ale super! Patrzcie. Torebunia. Super jest. Pojemna. Z kieszonkami. Nie, ja będę pokazywać później, będę je oglądać. Piękna Monisiu. Dzięki. Tararara. Mega ekstra bombastic. Śliczne. Lecimy dalej. Ale naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Idziemy dalej. Postaram się nie ruszać kamerą, żebyście... Tu jest następny pakunek. O! Tu jest Coś prywatnego dla Mazi, więc tego wam nie pokażę, bo to jest dla mnie prywatne, więc niestety nie możecie zobaczyć. Ale pokażę wam inne rzeczy, bo tutaj jest tego uhuhu, uhu. Lila, lila. <gasps> Następna torebka. Słuchajcie, jak ja nie miałam nigdy torebek, tak patrzcie. Na pewno Luśka, którąś se wybierze. Śliczna. Naprawdę. Mania otwierania. Ale fajne. Zobaczcie, patrzcie. No super, wszystkie będą mieli, ta mi będzie pasowała teraz do płaszczyka, taki akcent. Ta w sumie też mi będzie pasowała. Podzielę się z Laurą. Dziękuję. Jesteś debeściarska, wiesz o tym, nie? Ale piękna torba. Świąteczna. Aż sobie ją schowam i pójdzie dalej. Nie, no wiecie co? Moniś, Moniś, Moniś. Czerwona. Uwielbiam czerwony kolor. Uwielbiam piękności. Zobaczcie. Te skóreczki. Cudowna jest, Monisiu. Jezus Maria. Muszę was przestawić, a już nie mam gdzie. Zaraz będziecie spadać. Będziecie teraz patrzeć w tą stronę. Następne. Śliczne. O, z notesikiem do moich zapisków. Patrzcie, nie będę musiała nosić czerwonego tego, tu sobie będę robiła zapiski. Tu jest jedno, a tu jest drugie do zapisywania moich zakupów i telefon, adres, tu jest memo. Ja sobie tutaj patrzę. Tu adresy, numery telefonów, na karty. Portfeli i torebek nigdy dosyć, prawda? Wiecie, człowiek przy takich momentach się wzrusza. No to jest normalne, prawda? O, naprawdę dziękuję ci, kochana. Dziękuję, a ja ci taki drobiazg posłałam.
Serwetunia. O nie, to jest kilka serwetek. Patrzcie, jaka piękna. Na mój biały stół. Biały stół, co ja już gadam. Na ten, jak to się nazywa? No na stół mój, nie? Ja, wiecie, lubię takie... Ja wszystko lubię. Ale są piękne. Zobaczcie, ta jaka piękna. Serweteczka. No, cud malina, no. Cud malina. Oj, tu mi coś wypadło. Torebeczek następny. Oj, to coś ciężkiego. Patrzcie, jakie dekoracje. Gwiazdeczka. I paruje, bo zimne. Musiało być. Taka. No nie, no super. Tu czapę ma. Kurczę. To tak miało być. Oni rzucali, ty się tak bałaś, żeby tam się nie popsuło. Ale to się przyklei. Misiek mi to naprawi. I będzie do Russella do pokoju. On uwielbia takie. Misiek naprawi na pewno. Dobrze, że nie pękło gdzieś tu. No, popękało troszkę. Misiek to naprawi. Bo tu jest cały taki właśnie, zobaczcie. Są gwiazdki i właśnie ten ludek. Księżyc to jest. Przepraszam. Przepraszam. I to jeszcze nie koniec. Znowu kamera może spaść. Następna paka z pięknym misiem. I tu są ubranka. O. <laughs> Karteczka z napisem. O, zobaczcie. Monia napisała, że trzeba poprasować sukieneczka, ale fajna. Nie wiem, na ile wy to widzicie. Lila, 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 lila. Super. To mi się podoba. Jak mi będzie? A się osmarkałam. Super sukieneczka. Piękna. I tu następna. O ja, ta też fajna. Ja nie mam tego jeansu. Zobaczcie. Postaram się wam pokazać. Sukieneczka jeansowa. Ooh, sexy lady. Dina, nina. Moniś, ja ci bardzo dziękuję, kochana. Naprawdę, z całego serca. Nie wiem, czym sobie u ciebie zasłużyłam na taką dobroć. Zresztą nie wiem. Nic już nie wiem. Następna i jeszcze będzie jedna. O, najpierw. <laughs> Przepraszam. No. Taka torba. Monia tam napisała. Przy każdym czymś napisała małą karteczkę. Ale wiecie co? Ja właśnie miałam sobie kupić takie coś na kosmetyki. Moniś. Ja to dla siebie zostawiam. Zobaczcie, widzicie? Jaka piękna. Tutaj można tak, albo tak. I już teraz muszę kamerę znowu wziąć, przestawić. I tutaj jeszcze. <laughs> Patrzcie na to. Jaka czapa. Czapa piesek, misio. Piesek. Z takimi uszami. No super. Mam nadzieję, że Raselkowi się spodoba. Bo Raselek może powiedzieć, że jest za dużym chłopcem. To wtedy, Monisiu, ja oddam komuś, dobrze? Bo wiesz, jak to z nim jest. Ha, jaka uszatka. Czekaj, czekaj, czekaj.
Bombastic. Nie no, ty nawet fajnie wyglądam. Oh yeah, oh yeah. Mm-mm, mm-mm. Tarara, tarara. O, i szalik. Na zimę jestem gotowa. Moniś? I to jeszcze na taką mroźną zimę. Tara, tara. Nie, naprawdę. Żarty żartami, ja teraz tak się wygłupiam, bo... Ale czapa jest super. Wszystko jest super. Wszystko Moniś jest super. Super ekstra. Dobra. Zobaczcie, ile tego dostałam. <gasps> Jeszcze mi się spinka popsuła. Z wrażenia popsułam spinkę. Mam tylko jedną. Zaraz ją naprawię. Moniś, kochana moja, codziennie odmienna. Szukajcie jej filmików. Jest debeściarska babka z wielkim sercem. I nie tylko dla mnie, i nie dlatego, że wysyłamy sobie małe prezenty. Znaczy małe, ja wysłałam mały prezent. Ja wysłałam mały prezent. Ona wysyła... Widzicie, co tu się dzieje. Zobaczcie. Zobaczcie. Cała fura superaśnych rzeczy. Wiesz dobrze, że cię kocham i dziękuję ci z całego serduszka. A, teraz idę to posprzątać, pochować, znaleźć miejsce dla tych rzeczy i uciekam na zakupy. Dzisiejszy filmik będzie bardzo, bardzo długi. <laughs> Ale jakże cudowny dzień dla mnie. Ojejciu, naprawdę. Muszę sobie wybrać torebeczkę nową. Naprawdę dziękuję. Dobra, ja uciekam, bo zaraz będzie... Wiecie co, to później. Jeszcze raz się z wami połączę, bo właśnie sprawdzam sobie Instagrama. Odnośnie paczuszki pisałam, pokazywałam zdjęcie. I tutaj pozdrawiam serdecznie Justynę 21, kochana. Dużo buziaczków dla ciebie i ściskam cię z całych sił. Pa, pa, lecę. Zrobiłam to, żeby później nie zapomnieć, bo skleroza nie boli.
Już wróciłam ze sklepu, nie jest to dzisiaj jakieś duże zakupy, więc ja szybciutko Wam pokażę.
I co my tutaj mamy? Chlebek. Ja przełożę go na razie tutaj, będzie mi łatwiej. Picie, picie, puszki, czekolada. Dzisiaj w promocji sałata, musowo awokado i żelki dla Russella. Już ten chlebuś pokazywałam. Przekładam energy drinki, drugi chleb dla Russella, znowu napój, znowu jedzenie dla psa. Ulotka w promocji za 59 pensów kaki. Dla Laury orzechy, bo miała ochotę. I pomidory. I to wszystko, kochani. Jakby ktoś w Aldim, to ulotka jest pietruszka, pieczarki, ziemniaki, kaki, jabłka i sałata.
Mam nadzieję, że dobrze widzieliście. Nie chcę, żeby ten filmik był zbytnio długi. A i zapłaciłam za to 14 funtów i 15 pensów. Do później. Do obiadu.
No słuchajcie, ja nie wiem, czy mi się uda coś nagrać. Ja zapomniałam. Dzisiaj jest Dzień Ognia, a ja naprawdę z tego wszystkiego usnęłam. Tak mi głowa boli znowu. Już tyle nagrałam, cały dzień coś nagrywałam. Spałam u Russella w pokoju i teraz się obudziłam. I mówię do Laury, Boże, dzisiaj jest Dzień Ognia. Ona mówi, tak, przecież ci mówiłam. No i widzicie, jak to jest. Nic nie zdążę nagrać. No nie wiem. Jedzenie robię na hura. Russelku? Mogę zgasić ci tu światełko?
Okej.
Może zobaczymy, co? Au! No cały czas.
Zepsułaś.
Ale to trzeba by było natrafić. Puszczają, ale... Widzicie tą mgłę? Czekaj, bo ja zaś ci to powieszę. Nie widać. Uuu. I tak o jedzenie szybko wstawiłam. No nie, już chyba skończyli. Wiecie co, ja wam postaram się nagrać w sobotę, pojechać do Paisley albo do Glasgow i nagrać coś.
Idę robić jedzenie, bo jest przed 6. Słychać w tle, ale nic nie widać. Czekajcie. Dobra, jakie masz okno?
Pomazane.
O, zaparowało może okno. Gdzieś tam było. Ja nie zdążyłam przez całe mieszkanie, bo już chciałam jedzenie wam pokazać. Już za późno. No nic, trudno. Tylko słychać. Nic nigdzie nie widać. Nie, nie da rady. Gdzie jest pies? Wyjdź, czarny. Idź. Dostałeś przed chwilą żarcie. Wszędzie mi okna zaparowały, nieważne. A to mój obiadek. Kotlet z indyka, ziemniaki. Ja tu specjalnie przybliżę, widzicie, jest cebulka, bo czasami jest pytanie, do czego... Ostatnio było, teraz pytanie, do czego mi cebulka, więc gniotę z ziemniakami i masełkiem. I takie bardzo lubimy ziemniaczki. I dzisiaj szpinak w śmietance z przyprawami i dużą ilością czosnku. A ja dzisiaj, robaczki, już żegnam się z wami z tego... Taka niewyjściowa, z tego względu, że ja będę leżeć, zjem obiad i będę leżeć. No, znowu się nie czuję za fajnie. Ale chwila minie i może dojdę do siebie, może nie, może tak. Jest okej, nie martwcie się, jest okej, jest naprawdę okej. Dziękuję Monisiu, codziennie odmienna za paczuszkę. Wam wszystkim życzę wspaniałego dnia, wieczora, w zależności kiedy mnie oglądacie. Dziękuję za fantastyczne komentarze. Wiecie co, dzięki wam ja naprawdę tak daję, mam kopa i idę do przodu, do przodu, głowa do góry i jest okej. Naprawdę mi dajecie dużo wsparcia i to jest bardzo ważne. Dziękuję zarówno tym, którzy są ze mną od początku, tak jak i tym nowym osobom, że jesteście. I myślę, że fajnie popatrzeć na takie czyjeś życie. Czasami normalne, czasami zwariowane, czasami gdzieś tam jakieś wycieczki i różne inne dziwaczne historie. Okej, do później, muszę iść zjeść. Do jutra, pa pa!